E, Wall Street, miejsce wielkich finansów, gdzie fortuny powstają i upadają. Dwa nazwiska dominują w tym świecie: BlackRock i Vanguard. To giganci finansowi zarządzający bilionami dolarów. Firmy te mają ogromną władzę. Ich decyzje wpływają na globalną gospodarkę. Ale kim oni naprawdę są i jaki mają wpływ na nasz świat? Te pytania nie są skierowane tylko do guru finansowych. Dotyczą one wszystkich. Dlaczego? Ponieważ firmy te wpływają na wszystko. Od twoich oszczędności emerytalnych po walkę ze zmianami klimatu. Ich historia jest złożona, pełna ambicji, innowacji i kontrowersji. Przyjrzyjmy się im bliżej. Historia BlackRocka zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. Lawrence Fink, makler obligacji, założył firmę. Chciał zaoferować coś innego, zarządzanie ryzykiem obok zarządzania aktywami. BlackRock szybko wspiął się na szczyty Wall Street. Akwizycje, takie jak przejęcie Merrill Lynch Investment Management, napędzały jego wzrost. Dzisiaj BlackRock zarządza aktywami o wartości ponad dziewięciu bilionów dolarów. To więcej niż P K B większości krajów. Droga Vanguarda rozpoczęła się wcześniej, w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym. John Bogle, jego założyciel, miał radykalny pomysł. Wierzył w tanie, pasywne inwestowanie. Oznaczało to śledzenie indeksów rynkowych zamiast prób ich pokonania. Jego dzieło, fundusz indeksowy, zrewolucjonizowało inwestowanie. Zapewniło zwykłym ludziom prosty i niedrogi sposób na pomnażanie majątku. Vanguard zarządza obecnie ponad siedmioma bilionami dolarów, co jest dowodem na wizję Bogla. Zarówno BlackRock, jak i Vanguard to mistrzowie inwestowania pasywnego. Oferują produkty takie jak fundusze indeksowe i E T F-y, czyli, e, fundusze notowane na giełdzie. Fundusze te śledzą, e, określone indeksy rynkowe, takie jak S and P pięćset. Strategia ta ma kilka zalet. Po pierwsze, jest tania. Fundusze indeksowe nie wymagają kosztownych badań ani częstego handlu. Po drugie, jest prosta. Inwestorzy wiedzą dokładnie, co otrzymują. Kawałek rynku. Ta prostota sprawiła, że inwestowanie pasywne stało się niezwykle popularne. Ale ma to swoją cenę. W miarę jak fundusze te rosną, same stają się rynkiem. Daje to BlackRockowi i Vanguardowi ogromny wpływ. Ich decyzje o tym, które firmy włączyć do swoich indeksów, mogą decydować o losach całych branż.
Sekcja czwarta. Cień wpływu. Sterowanie korporacyjnymi gigantami i polityką globalną. BlackRock i Vanguard to nie tylko inwestorzy pasywni, są głównymi akcjonariuszami niemal każdej dużej korporacji. Pomyślmy o Apple, Microsoftie, Amazonie i tak dalej. To posiadanie akcji daje im znaczące prawa głosu. Mogą wpływać na politykę korporacyjną w każdej dziedzinie, od wynagrodzeń kadry kierowniczej po zmiany klimatyczne. Ale ich wpływy wykraczają poza świat korporacji. Rządy często polegają na ich wiedzy, szukają porad w sprawie regulacji finansowych i polityki gospodarczej. Ten dostęp daje BlackRockowi i Vanguardowi potężny głos w kształtowaniu globalnego systemu finansowego. Sekcja piąta. Morze kontrowersji, manipulacje rynkowe, wpływy polityczne i teorie spiskowe. Ich ogromna władza przyciągnęła uwagę krytyków. Oskarża się ich o manipulacje rynkowe. Argumentują, że ich dominacja w inwestowaniu pasywnym daje im nadmierną kontrolę nad cenami rynkowymi. Inni zarzucają im wpływy polityczne. Wskazują na powiązania firm z urzędnikami państwowymi i ich działania lobbingowe. Pojawiają się też teorie spiskowe. Niektórzy uważają, że BlackRock i Vanguard są częścią tajemniczego spisku kontrolującego światowe finanse. Chociaż twierdzenia te są często przesadzone, podkreślają niepokój opinii publicznej związany z ogromną władzą i wpływami tych firm. Sekcja szósta. Podsumowanie. Nawigacja po przyszłości finansów. Delikatna równowaga między władzą a odpowiedzialnością. BlackRock i Vanguard są teraz głęboko osadzone w globalnym systemie finansowym. Są architektami naszej finansowej przyszłości. Ich decyzje o tym, gdzie inwestować, które firmy wspierać i jak angażować się w debaty polityczne, będą miały dalekosiężne konsekwencje. Wyzwaniem jest zapewnienie, aby władza ta była wykorzystywana odpowiedzialnie. Potrzebujemy większej przejrzystości w ich działaniach. Potrzebujemy silniejszych regulacji, aby zapobiec konfliktom interesów. I potrzebujemy debaty publicznej, która wykracza poza teorie spiskowe i angażuje się w zniuansowaną rzeczywistość ich wpływów. Od tego zależy przyszłość finansów, a wręcz naszego świata.